Uwaga! Zgodnie, że tutaj jest tylko 11 kostek, bo w 10 była figurka do jakiejś gry. Oczywiście zaczynamy do oglądania. Heja. Niestety nie ma dziś bez bekonka, <laughs> ponieważ on sobie odszedł i teraz tu mamy aż 11 kostek, bo 10, jak na szczęście usłyszeliście, to było tak. Takie kosteczki sobie. Takie fajne. O, to było dzień pierwszy, dzień drugi. Oj, teraz zapomniałem, co było w trzecim. Zagłosuję sobie tak, że to było w trzecim. 10. okienko pomijamy. Czyli to jest to, bo tu była figurka. A teraz najgorsza decyzja. Możemy sobie to pominąć. 7. Głosuję to, że tu. Nie, nie, to było inaczej. To było dzisiaj. Wczoraj. Chyba to było. Nie, źle, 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 źle. Ej, nie, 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 nie. Teraz ostatnie. Ej, czekaj. Dobra. To było czwarte. To było. Tak, moja kolekcja kosteczek. Dalszy ciąg kosteczek jest tam. Dobra, więc... O kurde, chyba nam czas schodzi. Dobra, jeszcze sobie poukładajmy wieżyczkę. Tylko że chyba szybko, bo jakieś 80 sekund zostało. Dobra, szybko. Ach tak, jeszcze ważne. No bo my chyba musimy ustalić jakiś nowy plan, bo to jest dosłowne. To, co się dzieje, musimy ukryć się. A tak naprawdę, to jak patrzę na wideo, to dosłownie chyba, bo już nie. Dwa poprzednie wideo to było takie, że tak przez przypadek pokazałem moją twarz, więc teraz spróbujmy teraz zrobić to tak. Plan ustalimy. Teraz bez przerywek. Znaczy z przerywkami, bo jest mało czasu i w ogóle nie wiem, czy się wyrobię. Dobra, dobra. Stop. Autodestrukcja. Pa, pa. No tak, jeszcze muszę ułożyć. Dobra. Zaraz się pożegnamy. Pa, kosteczki mówią pa, pa. O, pa, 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 pa.